Awaryjne otwieranie pralki Rapid Candy Pro siedem kilo tysiąc czterysta. W instrukcji obsługi jest informacja, że powinna być tutaj dźwignia ze śrubką zamontowana, ale takowej nie ma. Czyli tak, trzy śrubki z tyłu, odsuwamy blat i przyciskamy o ten przycisk. I może mi się udało zrobić. No dokładnie ten przycisk. Przycisk. Tą wypukłę przyciskamy i otwiera nam klapeczkę. Zasuwamy z powrotem. Montujemy listwę, trzy śrubeczki. Raz, dwa, trzy. No, dokładnie. Nie ma plomb, nie ma nic. Także spokojnie można to odkręcić, zakręcić i awaryjnie odblokować pralkę. No, pochodziła dziesięć prań, poszedł smrodek i elektroniki i, i tyle. Także czekamy na serwisanta, ale już mogę przynajmniej otworzyć pranie i przez parę dni nie będzie gniło.